Słucham, w jakiej sprawie mnie pan zatrzymuje? Bo rozumiem, że jestem zatrzymany.
Nie, nie jest pan zatrzymany.
No to idę.
Nie, nie jest pan zatrzymany. Ale nie, proszę, ja podejmuję
Tylko, proszę pana,
Ale jakie czynności?
interwencję, tak?
Jestem zatrzymany czy nie?
pan nie odchodzi, tak?
Nie, nie. Nie ma pan maseczki.
Pan właśnie twierdzi, że nie jestem zatrzymany, ale nie mogę odejść.
Nie posiada pan maseczki.
No i nie będę miał. Przecież ona jest nielegalna.
Bo?
Proszę pana, wszystkie sądy to uwalają.
Bo?
Co wy nie wiecie takich rzeczy?
Panu się tylko tak wydaje.
Przecież nie, nie wydaje mi się. Proszę sobie wziąć pod uwagę chociażby sprawę, która się odbyła w Mińsku Mazowieckim. Już w kwietniu sąd wyraźnie powiedział, mamy stan nadzwyczajny czy nie? Tylko taki stan kwalifikowałby tę ustawę, która jest nielegalna, do tego, żeby ją egzekwować.
Dobrze, proszę pana, ale ja bym chciała z panem porozmawiać na spokojnie, tak?
Ale ja nie chcę z wami rozmawiać. Jestem zatrzymany czy nie?
Właśnie pan nie jest pan zatrzymany. Czy pan ma kajdanki na rękach?
No to ja mogę odejść. Ale to jeżeli nie jestem zatrzymany, to czego pani chce ode mnie?
Nie jest pan zatrzymany, tylko podejmujemy pana, tak?
Jakie czynności?
Chcę panu po prostu zwrócić uwagę, żeby pan założył maseczkę, żeby pan opuścił, tak?
Na co? No to powiedziałem przed chwileczką. Właśnie oznajmiłem pani, że ustawa jest nielegalna, bowiem nie mamy stanu nadzwyczajnego. Stanu, pani też. Nie ma stanu nadzwyczajnego, czyli nie mamy stanu wyjątkowego, klęski żywiołowej, ani stanu wojennego. Tylko w takim przypadku ta ustawa byłaby wiążąca. Wszyscy się was boją, jesteście teraz agresorami wobec obywatela Rzeczypospolitej Polskiej.
Dziękuję bardzo.
Jestem suwerenem, wy mi służycie, bo ja wam płacę. Żeby było jasne. Jestem zatrzymany czy nie?
Służy to panu wspólnota, nie ja.
Jestem zatrzymany czy nie?
Niech pan
Nie ma pan kajdanek na rękach, tak? Więc pan nie jest zatrzymany.
głosu na mnie nie podnosi.
Jaką interwencję państwo podejmujecie wobec mnie?
A niech pan nie podnosi głosu na mnie.
Mogę podnosić, jestem suwerenem.
Ja sobie nie życzę tego.
A to proszę w takim razie odejść, jak pani sobie nie życzy. Nie ma pani żadnego prawa.
Po prostu zwracam panu uwagę, żeby pan opuścił, albo pan założył maseczkę.
A ja pani zwracam uwagę, nie ma stanu nadzwyczajnego, który by kwalifikował was do noszenia maseczki. Tylko w sytuacji stanu nadzwyczajnego moglibyście tą maseczkę nosić.
Eleganckie pan przedstawienie robi, tak?
Nie ma stanu wyjątkowego, nie ma stanu klęski żywiołowej, nie ma stanu wojennego. Tylko w takim wypadku można nosić maseczkę. Ona jest nielegalna. I ci państwo dokonują aktu przestępczego.
Ja myślę, że pana nikt nie pytał nawet o to.
Ale ja mówię, bo jestem suwerenem, ci państwo służą nam.
No ja nawet myślę, że pana tu nikt nie słucha.
Ci państwo są finansowani. Proszę się obejrzeć. Ci państwo są finansowani z naszych podatków i straszą nas. Nie mają takiego prawa. Możecie zdjąć maseczkę, bowiem sądy uwalają wszystkie takie zarządzenia. I państwo wiedzą dobrze o tym, wykonują polecenia swoich zwierzchników, które są nielegalne. Jeżeli są legalne, proszę o podstawę prawną. Słucham.
Ja już panu mówiłam, tak?
Jaka?
Mówiłam panu.
Proszę powiedzieć jeszcze raz, niech wszyscy słyszą.
No ale to pan sobie doczyta, no. Ja nie jestem w obowiązku panu mówić.
No to jeżeli sobie mogę doczytać, to mogę odejść. To mogę odejść.
Ale pan uważa, że ma rację i każdy ma prawo uważać, co chce, tak?
Jaką interwencję państwo podejmujecie?
My już panu mówiliśmy, tak? Zanim pan zaczął nagrywać.
Jaka masakra? O czym pani mówi? Widzi pani gdzieś masakrę? Ludzie żyją, chodzą, oddychają, są bez maseczek również, boją się tylko. Jest jakaś interwencja czy nie?
Ja już panu powiedziałam.
Tak, jest zwrócenie uwagi na to, żeby pan się zastanowił nad tym, co pan robi.
No to dziękuję bardzo.